W sezonie prychająco-kichającym często sięgamy po syropy malinowe. No właśnie, gdyby tak przyjrzeć się tym wszystkim etykietom, to tylko ten producent jest bardzo uczciwy, bo napisał wyraźnie syrop o smaku malinowym. A tych dwóch trochę ukryło ten fakt, ponieważ gdzieś małymi literkami na dole jest napisane, że są to syropy o smaku malinowym. A o smaku robi dużą różnicę. No więc sprawdźmy, ile w środku rzeczywiście jest malin. Tutaj mamy syropu malinowego z zagęszczonego soku jeden procent. Producent rzeczywiście zaszalał. Tu no jest jeszcze mniej, bo zero przecinek trzydzieści pięć procent zagęszczonego soku z malin. No a ten producent jest najwyraźniej z tych wszystkich uczciwy, ponieważ mamy tutaj aż dwa przecinek trzy procent zagęszczonego soku z malin. Pytanie, co jest resztą? Reszta to jest oczywiście syrop glukozowo-fruktozowy, woda, jakieś aromaty i inne dodatki. No, na przeziębienie raczej te syropki o smaku nie zadziałają.